Mój kanał na YouTube przekroczył 100 tysięcy subskrypcji, a w tym roku udało mi się dodać do niego ponad 50 tysięcy nowych subskrybentów. Dzisiaj wszystkie lekcje i wnioski odnośnie tego, jak coś takiego powtórzyć.
Najpierw zaczniemy od omówienia wyników na kanale Huberta, ale później przedstawimy też kanał jednego z naszych klientów, z którym też współpracujemy już prawie 4 lata i przedstawimy Wam, jak wyglądał rozwój kanału, który dla niego zarobił już ponad $1 000 000.
Kanał napędza Brandive. YouTube dla przedsiębiorców. Od założenia i rozwinięcia kanału po zmienienie go w maszynkę do zarabiania pieniędzy, automatycznie pozyskującą nowych klientów. Okej, żeby porozmawiać o moim kanale, musimy się delikatnie cofnąć w czasie do roku 2020, konkretnie 19 czerwca, bo wtedy tak naprawdę moja przygoda z YouTube'em się rozpoczęła. Więc to jest dzień zero, od tego się wszystko zaczęło. No i do grudnia 2000... Chciałbym teraz Wam pokazać, jak to wygląda, jeśli chodzi o czas, ile to było potrzebne czasu, żeby taki kanał rozwinąć i jak te przyrosty subskrypcji wyglądały. Zaznaczę tutaj jeszcze, że mówimy o subskrypcjach jako takiej metryce, która nam pokazuje wzrost kanału, natomiast z perspektywy przedsiębiorcy te subskrypcje nie są aż tak bardzo istotne, one nie przekładają się bezpośrednio na klientów, o czym opowiemy też trochę bardziej w dalszej części materiału. Natomiast jak wyglądał właśnie rozwój tego mojego kanału? Czerwiec 2020, dzień 0. Tutaj zaczynamy. W grudniu 2020 miałem już 1000 subskrypcji, więc mniej więcej pół roku zajęło mi dojście właśnie do pierwszego 1000 subskrypcji. No można by pomyśleć, że jest to mega wolne i że w ogóle chyba trzeba zrezygnować z tego YouTube'a, no bo pół roku regularnego publikowania treści i zaledwie 1000 subskrypcji. Mogłoby się wydawać, że to jest słaby wynik. No minął kolejny rok, mieliśmy grudzień 2021, nie poddałem się i udało się tutaj, uwaga, dojść do 5000 subskrypcji, więc mamy już półtora roku pracy, 5000 subskrypcji znowu, no jest już lepiej niż poprzednio, natomiast powiedzmy sobie szczerze, że nie są to jakieś niesamowite rezultaty. No to grudzień 2022, kolejny rok, 2,5 roku od wystartowania, 15 tysięcy subskrypcji. Kolejny rok, grudzień 2023, 50 tysięcy subskrypcji. W czerwcu 2024, czyli 4 lata równiutko od wystartowania z kanałem, to było 72 tysiące subskrypcji, a w grudniu 2024 było już to ponad 100 tysięcy. Oznacza to, że w 2024 roku udało mi się dołożyć, dodać kolejne 50 tysięcy subskrypcji na YouTube. I jeżeli ktoś chciałby powtórzyć ten wyczyn i chciałby również dołożyć sobie 50 tysięcy subskrybentów na swój kanał, No to najlepszym sposobem na to jest zrobić to tak, żeby to był nasz na przykład czwarty rok, piąty rok, trzeci rok, tak? Czyli w pierwszym roku prawdopodobnie będzie to dosyć trudne. Natomiast jeśli będziemy cierpliwi, będziemy mieć takie długoterminowe podejście, okaże się, że ten efekt wykładniczy YouTube'a sprawi, że z każdym kolejnym rokiem będzie nam łatwiej rozwijać ten kanał, będzie nam łatwiej pozyskiwać nowych subskrybentów, nowe wyświetlenia i też nowych klientów. Więc to jest tak naprawdę klucz. Jeśli ktoś chce dołożyć dużo subskrybentów w krótkim czasie, to to jest bardzo proste, jeżeli tylko nie będzie to pierwszy rok, tylko któryś kolejny. I może ktoś się zastanowić, a może to nie chodzi wcale o to podejście długoterminowe, może coś tam się zmieniło w strategii i z tego powodu wynika to, że ten kanał tak zaczął szybko rosnąć. No oczywiście były tam pewne zmiany, to znaczy ja zaczynałem nie znając się jeszcze tak dobrze na YouTubie i dopiero wszystkiego się uczyłem, więc na pewno można było rosnąć troszkę szybciej. Natomiast sam harmonogram publikacji przez cały ten okres był u mnie zupełnie identyczny. To znaczy publikowałem tyle samo filmów w pierwszym roku, co w ostatnim roku, a jednak różnica w subskrypcjach, no tam nie wiem, w pierwszym roku to było pewnie z 1000 czy 1,5 tysiąca, a w tym ostatnim roku było ponad 50 tysięcy, więc różnica jest po prostu astronomiczna i jest ogromna. Ale to nie jest tak, że to tylko na moim kanale tak to działa. YouTube troszkę w ten sposób działa, że te najlepsze rezultaty dostaje się po dłuższym czasie, co nie znaczy, że nie można mieć rezultatów również szybko, o czym opowiemy za chwilę. Chciałbym jeszcze najpierw, żebyśmy porozmawiali, jak to wyglądało u jednego z naszych klientów, Unika.
Okej, więc jeżeli chodzi o rezultaty Nika, to też podam je tak mniej więcej rok po roku. Zaczynając od grudnia 2019. To jest moment, kiedy my tak naprawdę jeszcze nie współpracowaliśmy z Nikiem. Moment, w którym Nick w pewnym sensie dopiero zaczynał ten kanał, nie był jeszcze bardzo regularny w nagrywaniu filmów, więc to było już 5 lat temu, miał kanał na poziomie około 300 subskrypcji. Rok później to był już 1300 subskrypcji i mniej więcej 2-3 miesiące potem my zaczęliśmy współpracę, kiedy Nick był na około 1500 subskrypcji. I już gdzieś w tym pierwszym, tak naprawdę w pierwsze około 10 miesięcy współpracy pomogliśmy mu przejść z tego poziomu około 1500 subskrypcji do 6000. Później grudnień, dzień 2022 to jest ciekawy moment, bo w pewnym sensie tutaj ten wzrost kanału nawet delikatnie zwolnił w porównaniu z rokiem poprzednim, gdzie ten przyrost był większy. Mieliśmy przyrost 4000 subskrypcji i ten kanał był na poziomie około 10 tysięcy subskrypcji, ale w następnych latach gdzieś ten kanał rozwija się już dość wykładniczo, czyli w grudniu 2023 roku, rok później mieliśmy 23 tysiące, co oznacza, że dodaliśmy 3 razy więcej subskrypcji niż rok wcześniej i na ten moment, czyli grudzień 2024 roku, mamy 43 tysiące subskrypcji, czyli dodaliśmy około 20 tysięcy subskrypcji w rok. No i oczywiście patrząc na aktualną gdzieś tam trajektorię wzrostu, myślę, że ten wynik będzie jeszcze znacznie przekroczony w grudniu roku przyszłego.
Natomiast co możemy zauważyć, to właśnie to, o czym powiedziałeś, że wzrost na YouTubie nie jest liniowy. Wzrost na YouTubie jest wykładniczy. I zarówno jakby jest to prawdą, jeżeli chodzi o rozwój kanału pod względem ilości subskrypcji, ilości wyświetleń, ale też pod względem pozyskiwania klientów, bo mając też dane właśnie ze współpracy z Nickiem, wiem, że gdzieś tam w pierwszy rok, kiedy ten kanał tak naprawdę nie był jeszcze duży, nie przekroczył tych 6000 subskrypcji, Nick miał już około 346 zapytań wygenerowanych właśnie przez kanał bezpośrednio i domknął z tego około 30 klientów dla jego agencji marketingowej. On zajmuje się reklamami na Facebooku dla firm z branży e-commerce. Ale w późniejszych latach, jeszcze dokładając nowe produkty, tak naprawdę rozwój firmy, jego przychodów też był w pewnym sensie wykładniczy, czyli to nie jest coś, co rośnie liniowo. I tutaj właśnie mnie to trochę bawi czasami, jak mamy spotkania z potencjalnymi klientami, którzy nie mają w ogóle kanału, nie mają doświadczenia z nagrywaniem kontentu i podają jako swój cel na przykład następne 6 miesięcy, no, że chcą przejść od 0 do 50 tysięcy subskrypcji. Natomiast to się praktycznie nie zdarza. Zazwyczaj, jeżeli słyszymy jakąkolwiek historię kogoś, kto szybko rozwinął swój kanał, wiem, że na rynku zagranicznym bardzo dużo osób mówiło o Aleksie Hormozim, że Alex Hormozi to w ciągu roku w ogóle tak wystrzelił na YouTubie, że rok tylko robi YouTube'a i ma takie wyniki. Z tym, że nikt nie przeskrolował sobie niżej i nie zobaczył, jak wiele filmów tak naprawdę Alex opublikował. Pewnie wielu z nich już nawet nie ma, mogą być niepubliczne, ale jak wiele tych filmów było opublikowanych, zanim ten taki wzrost w ciągu roku się zaczął. Tak samo z przykłada, jakby kolejny przykład właśnie z zagranicy, który mi przychodzi do głowy, to będzie...
W przypadku Alexa dodajmy, że wcześniej też nagrywał przez x lat podcast biznesowy, który też na pewno jakieś tam zainteresowanie wygenerował i ułatwił ten rozwój na YouTubie.
Tak. Drugim takim przykładem jest kanał Imana Ghazi, to też może wiele osób kojarzy. Też były takie historie, dużo słyszałem, że no on to tak szybko urosnął w rok, ale <laughs> jakby do tego momentu, zanim ten wzrost w ogóle się zaczął, ten taki, taki bardzo szybki, Iman robił regularnie filmy przez chyba 6-7 lat, coś takiego, mogło to być 5-6 lat, więc w większości przypadków za każdą taką historią szybkiego wzrostu kryją się tak naprawdę lata pracy wkładane już w rozwój tego kanału wcześniej. Więc YouTube nie jest platformą, na której można, zdarzają się takie sytuacje, ale bardzo rzadko, że ktoś tak zaczyna tworzyć filmy i nagle wystrzela. Natomiast w większości sytuacji jest to właśnie taki wzrost wykładniczy.
Czasem też jeśli, bo widziałem też takie przypadki, że ktoś tam się chwalił, że kurczę, tyle dodał subskrybentów, od razu wskoczył na nową platformę i tak się wybił. No i słuchajcie, okazuje się, że po prostu miał bardzo dużą społeczność na innej platformie, tak? Czyli ktoś na przykład ma, wiecie, 100, 130 tysięcy obserwujących na Twitterze, wchodzi na YouTube'a i nagle tam ma bardzo szybko 30 tysięcy na przykład obserwujących. Czy też na innych platformach. Ktoś może mieć społeczność jakąś tam na Instagramie, na właśnie na Twitterze, na LinkedInie, no po prostu jest już gdzieś znany i rozpoznawalny w danej branży, więc oczywistym jest, że kiedy wchodzi na inną platformę, no to będzie mu łatwiej tam rosnąć i złapać osoby, które będą chciały go oglądać szybciej. Natomiast no to jest trochę inna sytuacja. Dla większości osób, żeby dodać tak bardzo dużą liczbę subskrypcji, czy też wyświetleń, czy też klientów z organicznego kontentu, no po prostu nie trzeba robić nic więcej, tylko konsekwentnie publikować i rozwijać kanał i przyjdzie taki okres, że ten kanał zacznie bardzo szybko się rozwijać. Natomiast z czego wynika w ogóle ten taki wzrost wykładniczy? Czemu jest potrzebny ten czas? Czemu to nie idzie tak od razu? Na YouTubie są dwie takie fajne cechy, które sprawiają właśnie, że ten wzrost jest wykładniczy. Po pierwsze, są to filmiki, które pozycjonują się wysoko w wyszukiwarce, bo jeżeli mamy taki filmik, to on może zdobywać wyświetlenia przez dosłownie lata. My wkładamy wysiłek raz na samym początku, a później już ten film sobie pracuje na nas cały czas. On może dla nas generować właśnie subskrybentów, może generować dla nas wyświetlenia i może generować dla nas klientów, co jest oczywiście super. I mówię to z praktyki, nie z teorii, bo sam mam takie filmy, które nagrałem 4 lata temu, a które cały czas konsekwentnie zdobywają wyświetlenia, więc no jest to coś, co jest niespotykane na innych platformach w stylu właśnie LinkedIn, Instagram czy X, czy tam Twitter, jak zwał, tak zwał. Więc to jest jeden mechanizm. Ale drugi fajny mechanizm to nawet jeśli nasze filmy nie są koniecznie jakoś tam zoptymalizowane pod wyszukiwarkę, bo nie wszystkie będą, to jest taka fajna zależność na YouTubie, że jeżeli jeden nasz film pójdzie troszkę szerzej, on ściągnie jakieś nowe osoby na kanał i one go obejrzą i będzie im się podobać, to to, co robi YouTube, to pokazuje nasze starsze filmy tym osobom, które będą tym zainteresowane, tym osobom, które obejrzały nasz materiał. Więc okazuje się, że te stare filmy, które my nagraliśmy, one cały czas mogą zdobywać sobie wyświetlenia. Oczywiście nie w takiej prostej linii jak te z wyszukiwarki, natomiast co jakiś czas, jeżeli my konsekwentnie publikujemy nowe treści, nowe osoby przychodzą na kanał, to te stare filmy, szczególnie te, które były lepsze, też będą dostawać wyświetlenia i to nie jest coś, co się zauważa z dnia na dzień, ale jak się spojrzy na perspektywę czteroletnią, to można sobie się podrapać po głowie i pomyśleć, kurczę, ten film jak go publikowałem, to miał duży problem, żeby przebić 1000 wyświetleń, a teraz nagle ma 10 tysięcy. Jak to się stało? Ano tak to się stało, że po prostu YouTube go promuje, bo my jesteśmy konsekwentni i dodajemy nowe, coraz lepsze materiały. Więc to są takie dwa fajne mechanizmy na YouTubie, których no nie ma na żadnej innej platformie, więc pod tym względem YouTube jest wyjątkowy.
Tak, i oprócz tego właśnie, że ten content ma jakby, no, żyje dużo dłużej na YouTubie, właśnie przez te rzeczy, o których wspomniałeś. Myślę, że drugą rzeczą, którą warto wspomnieć, jest to, że Followersi czy tam subskrybenci na różnych platformach, to jakby nie można tego porównywać jeden do jeden, bo jeżeli ktoś ma na przykład milion obserwujących na TikToku, prawdopodobnie będzie to gdzieś ekwiwalent 10 tysięcy subskrypcji na YouTubie, zwłaszcza jeżeli sprzedajesz coś na tym YouTubie i chcesz pozyskiwać klientów. Jakby nie potrzebujesz aż tak wielu obserwujących, aż tak wielu subskrybentów, bo to się po prostu przekłada trochę inny sposób. Więc jeżeli na TikToku ktoś ma na przykład, nie wiem, milion followersów, a ktoś ma 10 tysięcy subskrybentów na YouTubie i oboje wypuszczą, dajmy na to jakiś program, jakiś produkt, kurs, szkolenie, czy po prostu firmę i zaczną używać tych kanałów do pozyskiwania klientów, myślę, że 100% osoba z 10 tysiącami subskrybentów na YouTubie wygeneruje lepsze wyniki niż osoba z milionem obserwujących na TikToku, czy na przykład, nie wiem, 100 tysięcy obserwujących na Instagramie. No to może nie porównałbym tego aż w taki sposób. Natomiast to zaangażowanie na każdej platformie jest inne, bo jeżeli na YouTubie mamy ten długi content, czyli mamy filmy, które mają od, nie wiem, 10 minut do, czy od 5 minut do nawet 30 minut, ale wiele osób ogląda wiele naszych filmów, czy na przykład obserwuje nas od dłuższego czasu i tak naprawdę obejrzał już 50 naszych filmów, każdy po 10 minut, to spędzi z nami dużo więcej czasu niż oglądając nasze 10-sekundowe rolki na Instagramie. Więc ten poziom zaangażowania jest zupełnie inny i to ma bardzo duże znaczenie, zwłaszcza właśnie w biznesie, jeżeli chcesz pozyskiwać klientów i rozwijać swoją firmę poprzez te platformy.
Tak, i nie musicie tutaj wierzyć naszym słowom, bo tutaj jest książka Million Dollar Weekend autorstwa Noah Kagana, który ma w tym momencie chyba z milion subskrybentów na YouTubie i on pisze w niej właśnie, że dla niego i w jego opinii jeden subskrybent YouTube'owy jest wart tyle co 25 osób na TikToku. Więc oczywiście zależy to też, te przeliczniki mogą być różne, zależne od branży, od tego, jaki content publikujemy tu i tam. Natomiast wniosek jakiś jest taki najważniejszy, że ci obserwatorzy YouTube'owi są na pewno warci znacznie więcej niż na innych platformach, właśnie ze względu też na tą długą formę, jaką tam mamy i to, że ludzie spędzają z nami więcej czasu.
I co by warto było tu dodać, to też to, że jeżeli ty prowadzisz firmę i chcesz wykorzystać właśnie YouTube'a do pozyskiwania klientów, to nawet nie powinieneś patrzeć na liczbę subskrybentów aż tak bardzo, bo mieliśmy wiele przykładów naszych klientów, których kanały wcale nie były ogromne, a generowały naprawdę tysiące, setki tysięcy, nawet miliony gdzieś tam właśnie złotych przychodu. I tutaj choćby dobrym przykładem jest Nick, który kiedy ostatnio z nim rozmawiałem, a to było około rok temu, mówił, że jego kanał spokojnie wygenerował już ponad $1 milion, czyli gdzieś tam te 4 miliony złotych. Natomiast oglądając ostatnio podcast z Nickiem, który był nagrany około 6 miesięcy temu, gdzie mówił, że w tym momencie zarabia około 1 200 000 złotych pomiędzy jakby wszystkimi jego firmami miesięcznie, No to jakby zgaduję, że ta liczba może być już teraz bliższa do nawet 5-10 milionów złotych, no bo większość tak naprawdę klientów, jakich pozyskuje, pochodzi z YouTube'a na jedną czy to na drugą ofertę.
Tak, dokładnie, czyli słuchajcie, dwa wnioski. Dwa wnioski, które chciałbym z tego wyciągnąć. Ja lubię patrzeć na tą naszą drogę na YouTubie jako takie dwie góry. Pierwsza góra jest taka duża i to są te długoterminowe rezultaty, o których tu mówiliśmy, gdzie faktycznie wtedy jesteśmy w stanie pozyskiwać po prostu klientów każdego miesiąca, czy wręcz każdego tygodnia, dzięki temu, że mamy tą markę osobistą zbudowaną i że robiliśmy to przez ostatnie tam 3, 4, 5 lat i tak dalej. Czyli to jest nasza jedna rzecz, to jest to, o czym dużo teraz mówiliśmy. Ale z drugiej strony nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, żeby mały kanał mający albo kilkaset subskrypcji, albo tam 1000, 2000 subskrypcji, po prostu niewielki kanał na YouTube, ale za to zrobiony dobrze, czyli spełniający potrzeby naszych potencjalnych klientów, nakierowany na naszych potencjalnych klientów, nie idący zbyt szeroko z kontentem. Taki malutki kanał może już po kilku miesiącach tak naprawdę, od kiedy my zaczniemy publikować, pozyskiwać pierwszych klientów bez żadnego problemu i to w taki sposób, że nagle się okazuje, że oni wskakują na rozmowę sprzedażową i tak naprawdę obejrzeli kilka filmów, są zdecydowani, wiedzą mniej więcej, czym my się zajmujemy i wiedzą na pewno, że chcą spróbować naszych usług. Czyli słuchajcie, to są długoterminowe rezultaty. To jest ta najważniejsza rzecz, po którą tego YouTube'a się robi i to da największe przełożenie też na zyski czy tam przychody firmy. Natomiast nie ma przeciwwskazań, żeby mały kanał również generował bardzo fajne wyniki finansowe.
I tu znowu moglibyśmy podawać wiele przykładów naszych klientów. W pewnym sensie przykładem dobrym jest też mój kanał, który nie jest duży, ale właśnie przyciąga konkretnie grupę odbiorców, która mogłaby zostać naszymi klientami, z której też regularnie pozyskujemy nowych klientów dla naszej agencji. Ale też bardzo fajnym przykładem jest jeden z naszych klientów, który właśnie zaczął współpracę z nami, to był chyba zeszły rok, jeśli dobrze pamiętam, i po pierwszych 34 dniach dokładnie od startu, kiedy tak naprawdę wcześniej nie miał żadnej grupy odbiorców, praktycznie nie miał kontentu na YouTubie, pozyskał pierwszego klienta, tak naprawdę ktoś umówił rozmowę właśnie z nim, jedna rozmowa, jeden zamknięty deal, to była kwota rzędu 20 tysięcy złotych, jeżeli dobrze pamiętam, ale co jest ciekawe, kilka miesięcy później dostaliśmy kolejną wiadomość od Sky'a, który wspomniał, że cały czas tak naprawdę ma 100% jakby konwersji właśnie z YouTube'a i już tam kilku klientów pozyskał właśnie dla swojej agencji, pomimo tego, że jego kanał też w tamtym momencie miał około 500-600 subskrypcji. Więc w momencie, kiedy on tego pierwszego klienta pozyskał na te 20 tysięcy złotych, jego kanał miał prawdopodobnie mniej niż 100 subskrypcji albo około 100, a później w momencie, kiedy tych klientów było już więcej, dalej jego kanał tak naprawdę był na około 500-600 subskrypcjach Więc tak naprawdę nie trzeba wiele subskrypcji po to, żeby pozyskiwać całkiem fajnej sumki deale z YouTube'a.
Dokładnie tak. I jeśli ktoś z Was chciałby, żeby pomóc mu właśnie osiągnąć podobne rezultaty, czyli albo generować bardzo dużo kasy z małego kanału na YouTube, albo też pomóc mu ten mniejszy kanał rozwinąć do większego, czy też w ogóle wystartować z YouTube'em, no to pierwszy link w opisie będzie dla Was świetnym miejscem i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie Wam pomóc.
A jeżeli już umówisz spotkanie, koniecznie obejrzyj ten film, w którym pokazujemy więcej przykładów, jak mały kanał może zarabiać dla Twojej firmy miliony.